I tak, wszystkie te elementy zsumowaliśmy w formie tak zwanego pakietu uczestnika Acceler Up. Na niego składa się sześć instrumentów. To jest sesja wprowadzająca w pierwszym tygodniu w naszym instytucie, gdzie prezentujemy Państwu, znaczy wprowadzamy Państwa w pola istotne, jeżeli chodzi o internacjonalizację, czyli technologia, finansowanie państwa innowacji, państwa technologii, możliwość, że prezentujemy Państwu techniki też wypracowywania strategii. O niej, o niej będę mówił za chwilę, jak będę Państwu pokazywał na stronie internetowej naszą ofertę. Natomiast do tego jeszcze dochodzi analiza. Analiza wybrana przez Państwa. My Państwu dajemy jedną analizę, natomiast Państwo decydują, jakie pole tematyczne Państwo sobie wybiorą. Czy chcą Państwo na przykład analizę odnośnie konkretnego rynku, czy też powiedzmy analiza I P R, własności intelektualnej, czy też analiza konkurencji. My Państwu dajemy jedną możliwość, natomiast Państwo wybierają pole tematyczne. Bardzo ważnym elementem jest również coaching indywidualny do trzydziestu godzin. I również Państwo mogą sobie wybierać, czy ten coaching będzie punkt ciężkości na finansowaniu, czyli pozyskaniu, jak pozyskać kapitał w Niemczech, czy też na przykład na prezentowaniu się, czy też na rozwijaniu technologii. Następnie trzy podróże networkingowe, które mają za zadanie matchmakingu, partneringu państwa, czy z firmami niemieckimi, czy z innymi instytucjami Fraunhofera. I tutaj jesteśmy otwarci, ponieważ to pytanie się pojawiało, jeżeli Państwo mają już jakieś firmy, bądź też instytucje w rynku, na rynku niemieckim, dajmy na to, z którymi się chcieliby Państwo spotkać, to jesteśmy tutaj otwarci właśnie na Państwa propozycje i to będziemy zbierać te informacje również w dokumentach aplikacyjnych. Czyli jeżeli Państwo mają już jakieś konkretne instytucje, z którymi chcieliby Państwo, żebyśmy postarali się zaaranżować spotkania, to te informacje będziemy chcieli od Państwa zobaczyć w dokumentach aplikacyjnych, bo to nam ułatwi przygotowanie tego zindywidualizowanego pakietu dla Państwa. Friendly Fire Panel, o którym mówiłem, czyli na samym końcu będą Państwo prezentować swój model wejścia, strategię przed zaproszonymi inwestorami, ekspertami technologicznymi, biznesowymi. I do tego oczywiście dochodzi, tak jak to w przypadku wszystkich programów akceleracyjnych, możliwość, jeżeli za każdym razem jak Państwo będą u nas w Lipsku, będą Państwo mieli miejsce do pracy w naszym instytucie. Dodatkowe usługi. Nasz model jest elastyczny. To oznacza, że ten pakiet Acceler Up składa się z tych sześciu zaprezentowanych instrumentów, natomiast jeżeli Państwo chcą do tego dodać dodatkowe analizy, coaching, networking czy jakieś inne usługi, które są opisane w ofercie, Proszę się, proszę, jesteśmy otwarci po prostu na Państwa uwagi. Czyli Państwo muszą rozumieć po prostu ten produkt jako produkt elastyczny. Um, przebieg programu. Przebieg programu składa, nasz program składa się z trzech głównych etapów, czyli wprowadzenia Państwa do tematyki internacjonalizacji, następnie analizowanie, przygotowywanie rozwiązań i networking, partnering z partnerami i na samym końcu walidacja. I to podzielone jest na, tak jak mówię, cztery tygodnie w Niemczech i sześć tygodni w Polsce. Zaczynamy od sesji wprowadzających w pierwszym tygodniu. Później Państwo wracają do siebie, do swoich firm, gdzie oczywiście poprzez online mentoring my jesteśmy z Państwem cały czas w kontakcie, ale z racji tego, że bliskość granic, Państwo nie są zobowiązani, też nie widzimy sensu, żeby Państwo u nas byli przez dziesięć tygodni. I też z racji tego, że Państwo zajmują się przede wszystkim swoimi działaniami operacyjnymi, Państwo nie mogą sobie też pozwolić na to, żeby opuścić swoje firmy na, na dwa tygodnie. Dlatego podzieliliśmy to właśnie na te etapy tygodniowe. Następnie mamy drugi etap, czyli wejście w sesje coachingowe. I w pierwszym, w czwartym tygodniu i potem w siódmym tygodniu to samo. W międzyczasie znowu Państwa pobyt w Polsce i na samym końcu Państwo przedstawiają swoją strategię przed zaproszonymi inwestorami i ekspertami w ramach tak zwanego Friendly Fire Panel. Czyli podsumowując, dziesięć tygodni, cztery tygodnie intensywnego przygotowania i analizowania z nami w Lipsku, natomiast sześć tygodni mentoringu online. Harmonogram, czyli jak wygląda to pod względem przygotowania aplikacji, od kiedy mogli Państwo zacząć. To jest tak, my do jedenastego czerwca w ramach pierwszej rundy czekamy na aplikację i oczywiście każda osoba, która złoży aplikację, dostanie od nas potwierdzenie, natomiast do siedemnastego będziemy weryfikować zgłoszenia z naszymi ekspertami i zaplanowaliśmy datę osiemnastego czerwca jako informację o przyjęciu do programu, bądź też informację, że dostaną Państwo od nas feedback po prostu, czy Państwo się dostali do programu, czy nie. Żeby Państwu dać możliwość również aplikowania o środki pomocowe w ramach programu Go Global, przyjęliśmy, że będziemy przyjmować pierwsze firmy od pierwszego września. Jeżeli chodzi o sam program, jak on będzie przebiegał, każda firma będzie zaczynała osobno, czyli będzie tak, że nie będzie przyjeżdżało pięć firm w tym samym tygodniu do nas, bo tak jak mówię, nasz model opiera się na zindywidualizowanym wsparciu, czyli każdego tygodnia, jak Państwo będą u nas w Niemczech, będą Państwo jedynym reprezentantem danej firmy, znaczy jedyną firmą w ramach programu, żeby zagwarantować Państwu na jak najlepszą jakość naszych usług.
Aplikacja. Aplikacja jest prosta, składa się z trzech głównych elementów. Jest formularz aplikacyjny, do tego dochodzi prezentacja firmy. Prezentacja firmy jest elastyczna, to znaczy, że my liczymy do, na prezentację Państwa założeń, jeżeli chodzi o wejście na wybrane rynki, Państwa modelu biznesowego, technologii, czyli generalnie opisania Państwa firmy. Wszystko jest opisane w dokumentach pomocowych na naszym portalu i również tutaj. Natomiast forma, jak Państwo to zaprezentują, należy do Państwa. Czyli my nie wymagamy, że powiedzmy slajd ma wyglądać tak i tak. My chcemy, żeby Państwo przygotowali do dwudziestu pięciu, do dwudziestu pięciu slajdów w języku angielskim. To jest jedyne wymaganie, jeżeli chodzi o formalia prezentacji. I do tego dochodzi również profil uczestnika. My zapraszamy do dwóch przedstawicieli z każdej firmy do nas. Jeżeli Państwo chcą wydelegować dwie osoby, potrzebowalibyśmy dwóch profilów reprezentantów. Tam są informacje, jeżeli chodzi o umiejętności językowe, żebyśmy wiedzieli, i również jeżeli chodzi o Państwa doświadczenia zagraniczne, żebyśmy mogli również mieć pewność, że wszystkie usługi, które Państwu będziemy gwarantować, bo będziemy je gwarantować w języku angielskim, będą po prostu dobrze zaadresowane dla Państwa. Na aplikację czekamy, tak jak mówię, do jedenastego czerwca, to jest ten pierwszy deadline. Mamy polskojęzyczny zespół, który będzie Państwa wspierał, jeżeli Państwo będą mieli pytania. Jest moja koleżanka pani Maria Krukowska, która mówi płynnie po polsku i już od dzisiaj czeka, bądź też jest gotowa na pomoc telefoniczną, czy też mailową. Oczywiście również Państwo mogą się ze mną kontaktować, natomiast ja będę dopiero w biurze w Lipsku dopiero następnego tygodnia, ponieważ jestem cały tydzień na delegacji w Niemczech, dlatego zachęcam, jeżeli Państwo mają jakieś pytania, jeżeli nie teraz, później w ramach tego tygodnia do kontaktu z moją koleżanką. I tak, to by było tyle, jeżeli chodzi o moją prezentację. Jeszcze chciałem Państwu tylko krótko zarysować ofertę w szczegółach i pokazać formularz aplikacyjny. Jeżeli Państwo już mają teraz pytania, to możemy otworzyć rundę pytań. Bo koszty. Jasne, czyli tak. Koszty to jest dwadzieścia osiem tysięcy euro netto plus siedem procent podatku, czyli wychodzimy gdzieś w granicach trzydziestu tysięcy. Ale e, chciałem jeszcze raz powiedzieć, że mówimy o modelu elastycznym, czyli e, jeżeli Państwo już mają konkretne analizy dotyczące jakiegoś rynku, ale potrzebują powiedzmy innych elementów odnośnie strategii działania na tym rynku, powiedzmy networking z jakimiś partnerami, to na przykład możemy z tej analizy zrezygnować w naszym pakiecie i wtedy cena automatycznie pójdzie nam w dół. Natomiast możemy dodać powiedzmy inne elementy, czyli Państwo generalnie tą propozycję, czyli dwadzieścia osiem tysięcy netto i ten pakiet AccelerUp to jest nasza propozycja dla Państwa, ale elastyczna w zależności od tego, co Państwo sobie również życzą.
Jeszcze jedno pytanie, bo zrozumiałam, że te sześć tygodni w Polsce to jest, są podróże do państwa tam.
Mhm. Tak.
Czy to, jest, czy to są zajęcia tutaj w Polsce?
U nas znaczy zajęcia będą się odbywały tylko i wyłącznie w Niemczech.
Czyli yy, powiedzmy, no jeśli są, przechodzimy do tego okresu sześciotygodniowego, który jak pan na, na, powiedział, że jest w Polsce, to to są wyjazdy co ile?
Mm. Tak.
Co tydzień na ile dni? Co dwa tygodnie? Jak to jest rozłożone?
To jest wyjazd do całego tygodnia do Lipska, do pięciu dni roboczych, powrót do Polski na dwa tygodnie i znowu przyjazd do nas do pięciu dni.
Mhm.
Do pięciu dni.
Aha.
Do pięciu dni, ponieważ po każdym elemencie, czyli po każdej sesji coachingowej Państwo będą mieli możliwość już udziału w wydarzeniach networkingowych, partneringowych. Czyli nie będą Państwo tylko i wyłącznie u nas, w siedzibie w Lipsku, w Saksonii, tylko będziemy Państwu już organizować, ponieważ to jest, jak mówiłem, bardzo istotny element już możliwości partneringu, matchmakingowania się.
Mhm. Rozumiem.
Ale w sumie to będzie wychodziło do pięciu dni na każdą sesję.
Rozumiem. Czyli te, sam, całe szkolenie rozkłada się jak gdyby de facto na dłużej niż dziesięć tygodni, to znaczy od, od, od momentu rozpoczęcia do zakończenia. Nie wiem, czy ja dobrze rozumiem.
Cały program trwa dziesięć tygodni, ponieważ, tak jak mówiłem, Państwo jeszcze mają tak zwany online mentoring, czyli będą Państwo w kontakcie z wybraną, wybranym mentorem, który będzie się opiekował Państwo firmą, właśnie w tym okresie, jak Państwo będą w, w Polsce.
Okej, rozumiem.
Ale proszę pamiętać, tak jak mówię, o tym, że my Państwu w ramach tego programu będziemy dawać również zadania do wykonania. To jest, tak użyję aluzji grania w piłkę. My jesteśmy coachem, ale my nie wyjdziemy za Państwa grać na boisku.
To jest jasna sprawa.
Państwo będą kopać tą piłkę do bramki, czyli rynek rosyjski czy też inny.
Mhm.
Natomiast my Państwu będziemy mówić, jak tą piłkę dobrze kopnąć.
Mhm.
Czyli żeby Państwo po prostu pamiętali, to chciałem szczerze zaadresować, czyli Państwo w efekcie końcowym wypracowywują strategię z naszą pomocą, ale Państwo są odpowiedzialni jako ten menedżer za stworzenie tej strategii.
Mhm. Mhm.
Tutaj pan Daniel kiwa głową, czyli myślę, że
No to jeszcze jedno pytanie o list intencyjny, który...
list intencyjny, tak, czyli my przyjmujemy zgłoszenia, tak jak mówię, do jedenastego czerwca.
Mhm.
osiemnastego czerwca przyjęliśmy za datę o e, informacji, czy dana firma się dostała. E, I oczywiście firmy, które dostaną się do naszego programu, otrzymują e, od nas list intencyjny. To jest jednostronicowy, polskojęzyczny, e, pol, polsko-angielskojęzyczny list intencyjny. Mhm.
A czy ta część właśnie między przyjęciem zgłoszenia a informacją o przyjęciu do programu jest w jakiś sposób
Nie. Nie, ta część aplikowania u nas jest bezpłatna. Dopiero jeżeli Państwo dostaną się do programu, wtedy wchodzimy w fazę również bardziej szczegółowych rozmów, jeżeli chodzi o, o udział Państwa i tak jak mówię, płatność się dopiero zaczyna z momenciem rozpoczęcia programu. Natomiast ta pierwsza faza jest bezpłatna, czyli przesłanie do nas aplikacji jest zupełnie bezpłatne. Tak, to chciałem zakończyć tą prezentację jeszcze z Państwem rzucić bardzo szybko okiem na nasz portal internetowy, żeby Państwu wyjaśnić, gdzie można zdobyć informacje, jeżeli chodzi o ofertę i aplikację. Dobrze, czyli tak, to jest nasz portal internetowy. Stworzyliśmy w go formie najbardziej przyjaznej dla Państwa, czyli bardzo łatwo można tutaj nawigować. Jeżeli chodzi o ofertę, to mogą Państwo, tutaj jest jeszcze raz informacja na temat procesu. Ofertę można tutaj ściągnąć. Tutaj jest wyszczegółowione wszystkie elementy poszczególnych instrumentów, czyli sesji wprowadzającej, analizy, coachingu i tak dalej. Jeżeli Państwo mają pytania odnośnie poszczególnych elementów, tak jak mówiłem, jesteśmy z koleżanką, z panią Krukowską pod dostępem telefonicznym i mailowym. Na samym końcu, jak Państwo klikną w zakładkę Apply, wyświetli się Państwu sesja downloadingowa, sekcja downloadingowa, gdzie Państwo mogą ściągnąć jeszcze raz tą samą ofertę i jednostronicowe wytłumaczenie, jak się ubiegać do programu. Czyli tak jak mówiłem, aplikacja plus prezentacja firmy plus profil przedstawiciela. Jeżeli Państwo planują do nas dwie osoby wysłać, to poprosimy właśnie ten dokument w dwóch wersjach. Okay. Formularz aplikacyjny jest nieskomplikowany, jest to zaledwie kilka stron. Podstawowe informacje na temat Państwa firmy plus e, strategia, bądź też założenia, jeżeli chodzi o... Tutaj widzę, że się dokument otworzył we starym Wordzie, dlatego jest trochę nieczytelny. Hmm. Czyli tak, to są podstawowe informacje, czyli pierwsza sekcja, podstawowe informacje na temat firmy. Powiększenie.
Aha. Okej. <clears throat> Czyli tak, standardowe informacje na temat firmy i potem już przechodzimy do rzeczy szczegółowych, czyli profil firmy, czyli gdzie Państwo opisują swoją technologię, prawa własności intelektualnej, czy Państwo działają na rynku, jak Państwo działają na rynku krajowym, na rynku zagranicznym, czyli na jakich rynkach się znajdują, jakie Państwo rynki chcą zaatakować. Strategia komercjalizacji w okresie długo- i krótkoterminowym. I na samym końcu Państwo tutaj mają możliwość wpisywania swoich życzeń, jeżeli chodzi o udział w programie. Czyli tutaj Państwo mogą adresować, chcielibyśmy się spotkać z takimi i z takimi firmami, chcielibyśmy wziąć udział powiedzmy w takich i takich targach. Tutaj mogą Państwo wpisywać swoje życzenia. Od razu mówię, że im więcej informacji będzie w formularzach aplikacyjnych, tym lepiej dla nas. Na samym początku mówimy o tym, że Państwo, dobrze by było, żeby Państwo wypełnili te, żeby Państwo wypełnili wszystkie, natomiast Państwo nie są zmuszeni do wypełniania wszystkich informacji, ale zaznaczam, że im więcej informacji się pojawi, tym lepiej dla nas dopasować do Państwa program i też ocenić Państwa aplikację. Prezentacja firmy, tak jak mówiłem, jest elastyczna, czyli do dwudziestu pięciu slajdów w formie angielskiej, bo podejrzewam, że praktycznie wszyscy z Państwa już mają takie prezentacje, czyli kwestia albo przetłumaczenia, albo po prostu przesłania w tej formie, która jest. Tutaj są punkty, które chcielibyśmy widzieć w Państwa prezentacji, natomiast tak jak mówię, od Państwa zależy, ile tych punktów się pojawi, ale znowu zaznaczając, im więcej informacji, tym łatwiejsza dla nas ocena i większa szansa na dostanie się do programu. I profil osoby, też bardzo nieskomplikowany dokument, to jest jedna strona, czyli przedstawiająca osobę, która miałaby prezentować Państwa firmę, bądź dwie osoby, które miałyby prezentować, czyli w krajach, w których dana osoba biznesowo się znajdowała, czas spędzony oraz zdolności językowe, żeby zagwarantować, że reprezentant firmy wysłany do nas od Państwa, tak jak mówię, przechodząc przez sesje coachingowe, bądź też współpracę z nami w języku angielskim, bo cały zespół pracuje w języku angielskim, po prostu czuł się, czuł się dobrze obsłużony przez nas, bo my gwarantujemy ze swojej strony, jeżeli chodzi o realizację programu w języku angielskim. Tak jak mówiłem, zespół wielonarodowy, ale z backgroundem też z studiów w krajach anglojęzycznych, czy też U nas generalnie język angielski, język niemiecki jest językiem pracy, czyli gwarantujemy Państwu wszystkie serwisy, wszystkie usługi, które będziemy Państwu oferować na wysokim poziomie też językowym. I tak, to by było wszystko z mojej strony, jeżeli chodzi o prezentację naszego programu. I tak jak mówię, cieszę się na pytania Państwa strony. Jeżeli tych pytań nie będzie teraz, to zapraszam do kontaktu z nami w języku polskim, z moją koleżanką, czy też ze mną. Dziękuję serdecznie. Jeżeli byśmy się nie spotkali w programie, mimo wszystko życzymy Państwu również powodzenia i miło by było zobaczyć więcej, więcej firm na rynkach zagranicznych. To jest, też jest oferta, że tak powiem, możliwości współpracy, jak nie przy tym projekcie, mówię, zobaczenia się też przy innych inicjatywach Narodowego Centrum w przyszłości. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję Panie Wojciechu za prezentację Waszego programu akceleracyjnego. Ja myślę, że sporo firm wybierze kierunek europejski. Na tym kończy się część merytoryczna związana z prezentacjami i odpowiedziami na pytania przez mikrofon. Rozpoczyna się część również merytoryczna, natomiast myślę, że przyjemniejsza, bo przy dobrej kuchni i, i dodatkach, a do tego mamy, jak mówię, salę do rozmów, do indywidualnych kontaktów, do nawiązywania współpracy. Serdecznie Państwa zapraszam. Będziemy z Państwem do końca tutaj. Dziękuję serdecznie.